Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj przejedziemy się tramwajem miejskim. osiemset jedenaście elementów za trzysta dziewięćdziesiąt złotych katalogowo, w al.to naturalnie taniej, ale i tak jak na zestaw z Lego City to wycena jest dość wysoka. No ale wiecie, w momencie kiedy dostajemy jakieś takie pociągi, tramwaje i tym podobne konstrukcje, to raczej ten przelicznik nie jest zbyt atrakcyjny. Z tego względu, że choćby mamy tutaj tory, no i one też już w pewien sposób podbijają cenę. Mamy peron, mamy na nim trochę miejsca, jest tramwaj, który składa się z trzech wagonów i kilka figurek, które oczywiście w środku możemy umieścić, więc jeśli chcecie mieć naprawdę solidną komunikację miejską w mieście, to musicie ten zestaw nabyć. O ile oczywiście będzie fajny jakościowo, ale widzę, że mamy tutaj na przykład takie udogodnienia dla osób poruszających się na wózkach, bo mamy taki wysuwany podest, żeby sobie fajnie wejść, czy właściwie wjechać do tramwaju, więc naprawdę zapowiada się to całkiem nieźle. Zaraz zajrzymy do środka, poskładam zestaw i będziemy mogli dokonać przejażdżki. Pełna automatyzacja. Mamy tutaj kasę biletową, która jest wbudowana w ścianę kawiarni. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o budynki, bo zerknijcie na to, że całą pozostałą wolną przestrzeń zasłania tramwaj. No a z drugiej strony mamy po prostu przystanek, tam mamy jakieś ekrany, na których możemy zobaczyć, w którą stronę pojedzie tramwaj, o której odjeżdża i tak dalej. Tylko martwię się o tego pana z psem przewodnikiem, żeby przypadkiem nie wpadł pod tramwaj. Szkoda byłoby pieska, bo tego gościa nie wiem, nie znam go. No ale z drugiej strony wygląda to następująco. Możemy sobie pozaglądać do wagoników za pomocą podnoszonych elementów dachu. Tu też mamy tę wysuwaną kładkę, będziemy sprawdzać, jak to działa, a tu możecie zobaczyć, że to wszystko jest modułowe, wpinane na piny. Tu jeszcze mamy tory i to właściwie tyle. Możemy w takim razie wyjąć zawartość pudła, a tutaj jeszcze mamy plastikowe opakowania. Ok. Są fragmenty, które możemy sobie podpiąć oczywiście do torów, żeby podjechać wygodnie tramwajem. Same tory dostajemy w czterech sztukach, a jeśli chodzi o instrukcję, to ojojoj, zaklejona taśmą klejącą tego, to dawno nie grali, naprawdę. Jestem teraz zainteresowany przede wszystkim naklejkami, bo instrukcja jak wygląda, to w sumie czym mogę być zaskoczony. Tak wyglądają naklejki. Nie ma ich jakoś bardzo dużo, ale uważajcie na te transparentne, żeby nie podłożyć palucha, żeby nie wpadły wam paprochy i tak dalej. Instrukcja podzielona na jedną część, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Tutaj będziemy budowali fragment torowiska. No to co? Ja idę budować, a potem odjeżdżamy.
Bardzo żałuję, że wagony nie są połączone magnesem, no bo wtedy byłyby jakieś takie bardziej zwarte, a tutaj mamy duże przestrzenie pomiędzy wagonami, no ale z drugiej strony to też bardziej przypominałoby pociąg niż tramwaj. Co do peronów, jest spoko, tylko szkoda też, że na przystanku nie mamy jakiejś wiaty, no bo wiata jest tylko tam, gdzie znajdziemy kiosk z kawą. Ale co ja wam będę opowiadał? Pooglądajcie sobie to wszystko z bliska i sami ocencie. Zacznijmy może od tego przystanku. Naprawdę tutaj przydałby się jakiś daszek, no bo zobaczcie, mamy ławkę i co? Ktoś będzie chciał sobie poczekać, aż podjedzie tramwaj i zmoknie. Jest pojemnik na śmieci, jest taki, hmm, no niewielki fragment zieleni i są ekrany. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda siatka połączeń. Tu z kolei możecie zobaczyć, który tramwaj gdzie i o której odjeżdża i to właściwie tyle. No i mamy też taką kładkę, która oczywiście wysuwa się takim mechanizmem, który jest zabudowany tą płytką i oczywiście jeśli ktoś chce wejść po kładce, cyk, kładka się odsuwa i możecie wejść już do tramwaju. A z tej strony mamy już dwa mechanizmy, jeden oraz drugi. No i mamy też podjazd, więc jest to bardzo fajnie dostosowane do wózków. Co do samego kiosku, możecie tutaj kupić zarówno kawę, jak i gazetę. Gazetę The Lego News. Jest jeszcze kasa, a tu znajdziemy też taki niewielki szyld reklamowy. Z tej strony znajdziecie kasę biletową i jeszcze na dachu znajdziemy panele słoneczne, więc to wszystko jest zasilane energią ze słońca. No i to właściwie tyle, nie dzieje się tutaj jakoś specjalnie dużo. Zobaczcie, jak prezentuje się tramwaj. I jeśli chodzi o tramwaj, to mam mieszane uczucia. Dobra, pozwolicie, że odepnę jeden wagonik wraz z miejscem dla motorniczego i od tego miejsca zresztą zaczniemy. Jest dziwne, bo kiedy mamy to zamknięte, to i tak są tutaj ogromne szpary, więc myślę, że każdy motorniczy powinien mieć wykupiony jakiś abonament u laryngologa. Tak wygląda miejsce, gdzie możemy wsadzić figurkę. Naprawdę lepiej się prezentowały te gotowe odlewy w pociągach, które po prostu były takimi zamykanymi kabinami, aniżeli takie robienie znacznych prześwitów. Możemy sobie oczywiście otworzyć drzwi, nie ma tutaj żadnych drzwi przesuwnych i możemy sobie zdemontować dach, żeby zobaczyć, jak prezentuje się wnętrze. No i wnętrze też jest jakoś tak średnio zagospodarowane, z tego względu, że mamy tutaj tylko dwa miejsca siedzące. A gdzie mają się ci wszyscy stojący pasażerowie wcisnąć? No tak niby tutaj, tylko wiecie, z jednej i z drugiej strony drzwi. Średnio to wygodne. Tutaj też możecie zobaczyć następne przystanki i to właściwie tyle. Mamy tutaj również wagon środkowy, który prezentuje się w ten sposób. No i w środku, jak możecie zobaczyć, też mamy tylko dwa miejsca siedzące. <laughs> Naprawdę można to było zagospodarować w nieco inny sposób. Nie wiem, można było na przykład tak, wiecie, zrobić tylko drzwi z jednej strony i jakoś tych siedzeń więcej porozmieszczać. A tak jest naprawdę ciasno. No ale okej, to jest, wiecie, kwestia tylko tego, co mamy w środku. E, Z zewnątrz akurat ten wagon prezentuje się najlepiej, bo jest jakoś tak sensownie spasowany z całą resztą, ale kurczę, no to miejsce dla motorniczego jest dla mnie ekstremalnie dziwne. Po prostu mi się to nie podoba, ale dawajcie znać, co wy o nim sądzicie, bo wiecie, może to jest kwestia gustu, ale ja naprawdę chciałbym, żeby to było jakoś tak sensownie domknięte, a tak mamy bardzo wyraźne szpary. To co, zobaczcie, jak prezentują się minifigurki. A tych w zestawie znajdziecie sześć. Mamy tutaj panią, która pracuje ewidentnie w tej firmie komunikacyjnej. Czy jest motorniczą, czy raczej zajmuje się biletami, nie mam zielonego pojęcia, ale ma bardzo gustowny mundurek. Mamy też panią, która sprzedaje kawę i naprawdę ta figurka bardzo mi się podoba. Ja po prostu lubię ten nadruk fartucha, tylko zerknijcie na to, że jest ucięty w połowie. Niestety nie mamy kontynuacji nadruku na nóżkach, a szkoda. Jest też dziewczynka, która ma nadrukowany na, na torsiku taki element gór, w ręce trzyma telefon i jest na wózku. Nie mamy tutaj buźki zadrukowanej z drugiej strony, ale mamy bardzo fajne włoski upięte jeszcze dookoła takim warkoczem. Oj, tutaj mamy pana strażaka, który chyba wraca z nocki, bo kiedy patrzę na jego wory pod oczami, to chyba nawet ja nie mam aż tak potężnych. W ręku trzyma gazetę, ma też kawę, więc kupił wszystko to, co było do nabycia w kiosku. A tutaj mamy gościa w bardzo stylowym dresiku, którego wyprowadza pies przewodnik, ale też nie ma alternatywnego wyrazu twarzy. Nie pamiętam w sumie, które figurki miały te buźki po drugiej stronie. No i jest jeszcze mały chłopiec, który kupił sobie bilet i jedzie gdzieś w podróż, gdzieś tam hen hen daleko. Tramwaj nie zrobił na mnie jakiegoś szczególnego efektu wow, no bo perony są takie sobie, mogłyby być nieco lepiej zabudowane. Okej, kiosk z kawą i biletami jest całkiem w porządku, no ale z drugiej strony brakuje jakiejś wiaty, ławka nawet nie ma oparcia, jest dość pusto i jest też pod tym kątem zdecydowanie budżetowo. Co do samego tramwaju, absolutnie nie rozumiem, dlaczego kabina dla motorniczego ma te ogromne prześwity. To jest dla mnie totalnie niezrozumiałe. Gdyby to było jakoś inaczej rozwiązane, to też ten tramwaj po prostu lepiej by wyglądał. A tak jest mocno przeciętnie. W środku też przydałoby się więcej miejsc do siedzenia. Naprawdę dwa fotele na jeden wagon to jest bardzo mało. Można było po prostu zrobić z jednej strony tylko drzwi i jakoś więcej tych miejsc siedzących w środku powstawiać. A tak jest naprawdę mocno średnio. Kurczę, spodziewałem się, że ten tramwaj może wyglądać nieco lepiej i jakoś tak mam co do niego mieszane uczucia. Dawajcie znać, co wy o nim sądzicie, bo może tylko nie wpasował się w mój gust. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!